Dla Pasji Sportu Walki Mateusz Wosiński, witaj serdecznie.
Witam, dzień dobry.
Wygrana walka finałowa, Puchar Polski Muay Thai w Kielcach. Zatem jak tą walkę oceniasz? Jak z twojej perspektywy wyglądał jej przebieg? Walka przez Ciebie oczywiście wygrana w dobrym stylu.
Walka na pewno mocna, mocne tempo narzuciliśmy razem z Karolem. Silny przeciwnik, wymagający. No natomiast czy jestem zadowolony? Myślę, że fajnie, aczkolwiek mógłbym lepiej jeszcze zawalczyć.
Zawsze można lepiej zawalczyć, natomiast jakby nie było, walka wygrana. Zwycięzców nikt nie sądzi, jak powiedział pewien człowiek. Natomiast jakie są Twoje najbliższe plany związane ze sportami walki? Z formułą Muay Thai.
Z Muay Thai formułą. Obecnie no to mamy w klinczu mamy teraz galę za miesiąc. To bardziej w K1, ale jeszcze nie wiem, bo mam też troszkę inne możliwości, że tak powiem, życiowe.
Tam wystąpisz.
Ale na razie nie będę mówił, bo czas pokaże. No także no nie jestem w stanie powiedzieć, kiedy będę się bił w dniu dzisiejszym.
Rozumiem. Natomiast planujesz iść drogą życia przez sporty walki, czy sporty walki są dla Ciebie pasem i jakby nie było dodatkiem do Twojego życia cywilnego?
Znaczy wiadomo, na pewno będę robił to do końca życia. Trenował, walczył. No ale wiadomo, jakie są w Polsce realia, trzeba jeszcze jakoś się tu utrzymać i żyć.
Tym bardziej te realia sportów walki na ten moment stójkowych. Natomiast moje pytanie teraz, jaka jest Twoim zdaniem, można powiedzieć, esencja formuły boksu tajskiego?
Kurczę, no to jest piękna kawał historii, piękny przede wszystkim sport i kawał tradycji, no to trzeba kochać.
Kawał tradycji. Myślisz, że jakie są zalety w porównaniu, czy jakie są, bym powiedział, no, nazwę to zalety w porównaniu do innych formuł walki, jakbyś chciał zachęcić, aby młodzi ludzie właśnie zaczynali swoją przygodę ze sportami walki, właśnie trenowanie sportu walki właśnie od tej formuły boksu tajskiego Muay Thai.
No myślę, że najlepiej to poczuć ten klimat, przyjechać tutaj i no nie oszukujmy się, to jest piękne wydarzenie. Nawet ta muzyczka czy łajkru przed walką jest no czymś...
Czy muzyczka będzie ci się śniła po nocach, po dwóch dniach blisko? <laughs>
Oj, myślę, że na pewno. <laughs>
Więc jak rozumiem, widzimy się za kilka tygodni na gali Klincz Fight Night. I co możesz właśnie powiedzieć o tym wydarzeniu? Karol Siwonia, Jakub Posłowski, mistrz świata właśnie Muay Thai. Czego się możesz spodziewać właśnie po walkach twoich kolegów klubowych?
Kurczę, na pewno dużych emocji i wysokiego poziomu. Trenuję z nimi na co dzień, no solidne zawodniki, mocno trenują, także waleczki będą na pewno na poziomie.
Widziałeś walki twoich kolegów z klubu Klincz. Która walka ci najbardziej zapadła, powiedzmy, w pamięci? Były dwa nokauty. Ja zaobserwowałem dwa nokauty.
No właśnie myślę teraz walka ostatnia Bartka, gdzie backfistem pięknie znokautował swojego rywala.
Backfistem to był backfistem.
Backfistem, tak, to był backfist. Czyściutko na szczękę.
Cóż, można powiedzieć, że Klincz powoli się buduje na jeden z czołowych klubów w Polsce, jak nie nawet numer jeden, jeśli chodzi o Muay Thai. Tobie życzę, Mateusz, dalszych, dalszych sukcesów. Będę obserwował twoje zmagania sportowe i mam nadzieję, że za kilka lat okażę się również prorokiem, bo prorokuję Ci naprawdę bardzo dobrą karierę w sportach walki stójkowych i być może, że nie tylko stójkowych. Nie wiem jak, co prawda, czy trenujesz inne formuły walki właściwie?
Nie, tylko stójeczka, ale możliwe, że kiedyś jakieś MMA, coś, jakiś parterek. Nie mówię nie.
Tak jest. Nie mówisz nie, więc ja mówię, że będę prorokiem, bo Mateusz zrobi dużą karierę. Wszystkiego dobrego. Dziękuję Ci serdecznie.
Dziękuję ślicznie.